Siemaneczko, z tej strony Inposible and Edziomarchewa, dzisiaj ze mną jest Edziomarchewa, przywitaj się.
Cześć!
A to kolejny odcinek z modyfikacji do gry Farming
Farming Simulator.
dwa tysiące piętnaście, dokładnie. A w tej, w tej dzisiejsza modyfikacja to jest The Best Pack. A co ta modyfikacja dodaje? Dodaję rębak.
Fajny ten.
Bo zwykły rębak z Farming Simulator, no w sumie
I wkurwia.
jest słaby, a ta modyfikacja The Best Pack dodaje oto taki wielki, łatwy rębak oraz ciężarówka.
Rym. Rym.
A ciężarówka służy wyłącznie do tego, żeby transportować ten rębak oraz bo ma taki fajny dźwig, że otwieramy drzwi,
Ten rębak jest tak ciężki, że nic go nie uciągnie prócz tego.
bam, łapiemy drewno i wsadzamy do rębaka, bam. I zrobimy dla, do tego jest to ten rębak. A jak włączyć ten rębak? Bo, bo, bo jak wiemy, yy, zwykły rębak z farminga się o tak robi. Bam, rozkłada się i bam, i jest. A, a, a w tej modyfikacji ten rębak najpierw trzeba zatankować. A jak? Normalnie pod stacji, ale że ja mam... Kupiłem sobie taką beczkę z paliwem, sobie, sobie zatankujemy, bo nie chciałem jechać, a tu mam bardzo dobre miejsce, żeby nie jechać po drewno, bo tam jeszcze mam skorpiona, żeby wam pokazać, jak to jest. Dobra, i teraz musimy jeszcze wsiąść do ciężarówki. Jak mamy to zatankuj, to nie, to nie zatankujemy, musimy tak podjechać, a się pokaże zakładka full level i teraz tankujemy.
Emonikony.
A jak wam, dobra, jak jest zatankowane, to, to, to trzeba teraz odłączyć od paki, zajść do tyłu, tu mamy taki kontrol, panel kontrolny, jeszcze możemy otworzyć silnik I jak na przykład, jak to włączyć? Najpierw musimy kliknąć C, rozłożyć podpory, wystawić rurę i włączyć rozdrabniacz do, do tego, do drewna. To chyba było pod B. Aha. I widać, to się kręci. Ja tu tylko mam full levela. Dobra, to jest pełne.
Achievement get.
Dobra, y,
Ludziska, zrobiłem achievement get.
dobrze. Te, żeby... Dobra, jak mamy włączyć...
No właśnie, ludziska, chcecie jakiś konkursik skinów?
No właśnie po...
Nagrodę jeszcze musimy ustalić.
No.
Powyżej, minimalnie dziesięć euro, czterdzieści złotych.
Nie. Konkurs skinów będzie za konkurs za pięć subów.
Nie.
Dobra.
Jeszcze
Dobra, nieważne. Chodzi już przycina. <clears throat> Be Dobra, trzeba podjechać. I, i teraz, jak rębak jest włączony i po, mamy przyczepę, to teraz wsiądę do Skorpiona. <clears throat> Właśnie wybrałem to miejsce, żeby nie jechać gdzieś specjalnie daleko po drewno. Dobra, włączę sobie Skorpiona. Najlepiej ustawcie sobie na trzy dwa metry, gdzieś tak po... Ta, takie, takie metry bardzo dobrze ściąga ten rębak, po prostu jestem zadowolony z tego rębaka.
ja ludziska montuję film.
I mm, mogę wam zaspoilerować, że ten rębak będzie w naszej paczce modów. To taki spoiler.
A jeszcze będzie... Ile tak? pięćdziesiąt modów musimy mieć.
No, mamy tak ze trzydzieści czy dwadzieścia.
Albo sto modów. sto modów wystarczy. Ile mamy w ogóle map na tych? Ile mamy modów na mapy?
Mapę mamy jednego. Właśnie mapy,
Ja ci dawałem miliony ich!
ale zrozum, że te mapy albo nie działały, albo były gówniane. Dobra, i tak włączamy ten rębak i nie. I jak widzimy, je, leci nam do przyczepy wióry.
Rzucam trepana. Dzieci śmieci.
<laughs> Jak widzimy, leci nam do przyczepy. Yy, czekaj, muszę ucelować na przyczepę. O, widzicie? Wióry lecą.
Dzieci śmieci. Dzieci miedzi. Dziecko miedzi, chodź do mnie.
Dobrze, tak działa ten rębak. To było na tyle z tej modyfikacji. Myślę, że Wam się spodobała. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić like, lajka pod tym odcinkiem. I w ogóle mamy nowe ontro. Teraz widzicie to ontro, więc do zobaczenia, cześć i na razie.